Zamykasz właśnie jakiś ważny etap. Może ty czujesz, że coś już się skończyło. Jakaś relacja, jakaś historia, która już nie miała miejsca w twoim życiu. I tutaj ta karta świata pokazuje, że to koniec, ale dobry koniec. A ty jesteś gotowa już na więcej. I karta koła fortuny też pokazuje, że wszystko zaczyna się zmieniać i los w końcu się obraca. Coś, czego się nie spodziewasz, przyjdzie do ciebie nagle. To może być nowa szansa, nowa relacja, a może nawet zmiana w samej sobie, której już nie poznajesz. I ty nie walcz z tym. Zaufaj, że to, co się dzieje, jest dla ciebie. Tutaj ta królowa mieczy to jesteś ty. Mądra, spokojna, świadoma i już nie dajesz się złamać. Nie boisz się prawdy. I to jest moment, w którym ty wybierasz. Ty decydujesz i ty rządzisz. Zamykasz to, co cię raniło. Otwierasz się na to, co prowadzi cię wyżej. Jesteś silna. Jesteś spokojna.